Cześć, dzisiaj jest ze mną Dekacio, witam was. Oczywiście nieoryginalny, jak zawsze. I zbudowałem stocznię z wydobytego żelaza, przy okazji klipery sobie odeszły. No i za niedługo jeszcze ten urośnie, sobie zbiorę i zasieję ponownie. <laughs> Latający piasek. Lol. No. Stocznia jest tam. Aha, i zdobyłem 3 mięska, bo świnie spotkałem. Gdzieś tam stoi i teraz właśnie będziemy zbierali dzisiaj, czy nie wiem, czy to tam jest stocznia zbudowana. I teraz właśnie będę zbierał materiały na budowę statku. Czyli głównie drewno. Deski, drewno. Więcej raczej nie jest potrzebne. Tylko że mam mało jedzenia. Mam cukier, co prawda. A właśnie, bo ja miałem, bo to będzie na szampana. To sobie już zrobimy szampana. Dobra, mamy szampana. Jeszcze mi tutaj jeden klocek stoczni został. I to... Co tam już nie mam? Aha, jeszcze wykopaliska jest pewnie. Dobra. O! Co ja to robię? Ach. Kto to zaś idzie? Ktoś do mnie przyłazi. I teraz mogą być słychać ogłosy z otoczenia. No sorry, ale nic nie poradzę. Dobra. Idziemy narąbać drewna, nie się narąbać. Okej. Kurde, z owc by mogło jakieś mięso wypadać, nie? Prawda, Kadzio?
Tak.
No. Bo to jest takie trochę... No owiec pełna, i no wełna z nich jest. Zero korzyści jest tylko... A opłaca się je ścinać, bo zabijać nie ma właściwie po co. Tylko jeżeli ma się nożyczki, więc... Dobra. Przynajmniej 2 staki drewna. <laughs> I co tu już nie dorąbię? Dobra, trudno. To już mi się tego nie chce ścinać. Moje ostatnie mięsko.
Pyk, no, pyk. No jak zajrzę na tego Too Many Itemsa, bo teraz muszę zdradzić, że robię mapkę Adventure i to nie akurat używam Too Many Itemsa i mam ciągle zostawionego włączonego, nie? Coś tam jest. Zombie. Chodź tu. Chodź. No. No nie mów jak krowa. Bo się boisz się światła. O, szkielet. Raz, dwa. No, kryt. O. Czekaj. O ty dziadu. I się wycofujemy. Znowu słyszę zombie. W tył zwrot, odwrót. Na światło raczej nie wyjdzie. O, sadzonka brzozy. Jeść. Ach, za niedługo sobie chleb zaraz zrobię. Pójdę i zrobię sobie chleb. 23 drewna. Na razie to nie będzie jakiś duży statek, no taka mała łódeczka, no bo nie widzę potrzeby, że było mi potrzebne coś większego. To sobie no tak będę po rzece krążył, bo tam jak patrzałem, szłem wzdłuż tej rzeki, to tam nie było nic takiego, że mógłbym wypłynąć gdzieś na jakieś morze lub coś. Znaczy w Minecrafcie jest ciężko określić, czy to jest morze, rzeka, jezioro, no bo tak, no serio jest ciężko określić. Ech. Za niedługo się pooglądam, poczytam, jak przyspieszać filmiki. To nie będę was tak właśnie zanudzał tym ścinaniem. O, świnia nareszcie. Chodź tu. Nie! Kurde, creeper, no. Dlaczego wyście mi to zrobili? Świnia się boi creepera, świnia się boi creepera. Gdyby nie ten creeper, to będzie zrobił wyjście, wiesz? Ale trudno. Co ja robię? Tam gdzieś, dobra. O, znowu takie wielkie drzewo.
Co tu już nie dotknę. O, jabłko. Pierwsze jabłko w tej serii. Dwa dodało. To na razie nie ma konieczności robienia chleba. Okej, na razie tyle drewna starczy. I teraz idziemy do stoczni. No i może zaczniemy budować. Hop. A pod tym drzewem stał zombiak. I się zastanawiałem, co to jest. A teraz już wiem, że to jest studnia. Statek od stoczni musi mieć jeden miejsca wolnego, czyli że będzie musiał się zaczynać tak i iść tutaj. Nie jest mi potrzebny jakiś tam wielki okręt teraz. Inaczej to zrobię. Jak już mówiłem, tylko takie małe wystarczy. Coś czuję, że mi nie starczy. Tak. Ach, co już noc. Dobra, trzeba zawędrować do domu. Bo nie chcę, żeby znowu creepery dom oblężały. Za parę minut koniec odcinka. Ale trudno. A tutaj też właśnie miała być stocznia, to jest taka dziwna woda, nie? Ale w końcu zbudowałem tam, bo tutaj była bardzo mała. Zrezygnowałem. To jest jeziorko creeperów, teraz były 3 creepery normalnie. Mam nadzieję, że mnie tu nie zaskoczy żaden dziwny mob i potwór. Dobra, czysto. W piwnicy się na szczęście nic mi nie spawni. Patrzcie, nawet się chyba żaden mob nie zespawnił jeszcze. O, dobrze. Me gusta. O, muzyczka. Puścili muzyczkę.
Dobra. Tak i tak. Op. Dobrze. Z tej strony. Jeszcze potem będę potrzebował wełny na wykonanie siedzonka. Takiego, że tak powiem, siedzonka. Nie pamiętam, jak się to już nazywało. Wiesz, Kasia, co to jest, nie?
Nie.
Nie, tam. To jak ty te filmiki oglądasz. Tak, jak ty przywijasz co klatkę, to się nie dziwię.
Ja oglądałem twój jeden filmik tylko.
Wiem, i na wszystkich dajesz łapkę w dół.
No.
Nawet ich nie oglądając. A potem odwołałeś subskrypcję. Zaraz będzie koniec. Taka przykra informacja. Taki lekko zaostrzony będzie miał ten dziób. O. Tak. O. Okej. O. Tu jest na równi. Teraz pokład. Albo wiecie co, pokład to zrobię z desek. Bo tutaj ta podłoga to nie musi być jakaś taka super wypasiona wcale. Za minutę koniec. Znaczy nie, już za niecałą minutę. Bo już zaraz będzie 15 minut nawet, jak patrzę. Albo czekajcie, ja zobaczę, ile już jest nagrywane. Zrobię cięcie. No to jeszcze minuta. Tak, albo dwie może być. Taki mały stateczek. Wielki nie jest konieczny. Kurde. Zaraz mi desek braknie. Ach, szybko, bo zaraz będzie musiał być koniec, no ruszę się. Ach. No, a więc podłogę mamy gotową. Oceniajcie. Nara.